A kogo to podnosi? Pewnie sąsiedzi. Muzykę znowu za głośno, czy co? Dobra, idę otworzyć. Ja. Jezus?
Co roku mama swata mnie z podstarzałym budziarzem. Dziś też nie będzie wyjątku. Był mi potrzebny. Kochałam się tylko dla zabawy. Te dni przeminęły. Jestem sama. Nie chcę już dłużej być tak samotna. Już nigdy.
Nie! Tyle śmieci przez cały tydzień się nagromadziło. No bez przesady, przecież tyle nie żarłem. A kogo to podnosi? Pewnie sąsiedzi. Muzykę znowu za głośno, czy co? Dobra, idę otworzyć. Ja. Jezus?
Cześć, Lajonek.
A, słyszałem, że byłeś na weselu w jakiejś Kanie Galilejskiej. Szkoda tylko, że to trwało aż tydzień. No chyba, że to są jakieś, nie wiem, przedłużane poprawiny.
Tak, Lajonku, byłem, byłem na weselu. Była moja matka, moi uczniowie. Bawiliśmy się przednio. Ale wiesz, byłem też w świątyni mojego ojca. I
O.
o, nie podobało mi się.
A, ale co się stało tam?
A, musiałem pogonić tych, którzy bezcześcili dom mojego ojca. Och, ale dosyć o mnie. Nieważne. Co tam u ciebie?
Ach, słuchaj, no wiesz co. Potrzebowałem cię, a ciebie nie było. A nagle jesteś, no to dobra, wybaczę ci. Ale w ogóle... Nie wiem. No jakoś taki jestem, jakiś nieszczęśliwy. Nawet brodę zapuściłem. Nic nie rozumiem, dlaczego ludzie za tobą tak chodzą. I w ogóle o co chodzi? Co ty tu robisz? Jaką ty masz misję, gościu?
Wiesz, Lajonku, chciałem być przy tobie, ale nie mogłem. Nie mogłem, bo jeszcze się nie wykonało to, o czym jest zapisane.
Co?
A właśnie, ja oddam swoje życie. I kiedy oddam swoje życie za moich ludzi, wtedy mogę posłać Ducha Świętego, który przyjdzie i będzie wszędzie, zawsze. On zawsze będzie obok ciebie. On zawsze będzie wsparciem dla ciebie, bo widzisz, ja nie mogłem być w tym momencie w dwóch miejscach naraz, bo jeszcze się nie wykonało to, co ma się wykonać. Gdzie ja muszę oddać swoje życie za moich ludzi, za tych, którzy pójdą za mną. A ja robię to z miłości, bo ja ciebie kocham, Lajonku. I dlatego, tak, tak, właśnie ciebie.
Mnie?
Ciebie też, ciebie też umiłowałem, bo mnie posłał Ojciec, abym wypełnił Jego wolę. Abym dał swoim dzieciom życie, prawdziwe życie, które jest we mnie. I nikt nie może przyjść do mojego Ojca, jak tylko przeze mnie, bo ja jestem drogą, ja jestem prawdą i ja jestem życiem. Więc jeśli ja oddam swoje życie, to wiedz, że będziesz, będziesz się czuł bezpiecznie, nie będziesz samotny. Ja będę zawsze przy tobie, ale jeszcze się nie wykonało. Jeszcze się nie wykonało.
No to... No, wiesz co? Bardzo mi miło, że mnie kochasz, bo ja ostatnio czułem, że, że mnie nie kochasz. Ale skoro mnie kochasz, to nie ma sprawy. Dziękuję ci, Jezus. Daj mi rączkę.
Piątka, Lajonek.
Cieszę się, że przyszedłeś.
Ja też się cieszę.
Idziemy pograć w piłkę?
Chodź.
Super.